You ever stood and stared at it, marveled at its beauty, genius?
Czy znalazłeś kiedyś chwilę, by zachwycić się cudownością i geniuszem Matrixa?
Billions of people just living out their lives,
Miliardy ludzi żyją sobie w błogiej nieświadomości.
oblivious. Did you know that the first Matrix was designed to be a perfect human world where none suffered, where everyone...
Wiesz, że na początku Matrix miał być światem idealnym, gdzie nikt nie cierpi i wszyscy są szczęśliwi.
It was a disaster. No one would accept the program.
To była klęska, nikt tego nie przetrzymał, traciliśmy całe plony.
Entire crops were lost. Some believed that we lacked the programming language to describe your perfect world, but I believe that as a species, human beings define their reality through misery and suffering.
Powstała opinia, że nasz język programowania nie zdoła opisać waszego idealnego świata. Ale ja uważam, że wy po prostu nie możecie istnieć bez nędzy i cierpienia.
So the perfect world was a dream that your primitive cerebrum kept trying to wake up from.
Dlatego świat idealny jest dla was snem, z którego wasze prymitywne mózgi chciały się obudzić.
Which is why the Matrix was redesigned this peak of your civilization.
Przeprogramowaliśmy więc Matrixa na to, apogeum waszej cywilizacji.
And I say your civilization because as soon as we started thinking for you, it really became our civilization, which is, of course, what this is all about.
Mówię waszej, ale gdy zaczęliśmy myśleć za was, stała się naszą. Ale to normalna kolej rzeczy, czyli ewolucja.
Evolution, Morpheus.
Tak samo było z dinozaurami.
Evolution. Like the dinosaur. Look out that window.
Wyjrzyj przez okno.
You had your time.
Wasz czas przeminął.
The future is our world, Morpheus.
Przyszłość należy do nas.
The future is our time.
Nastała nasza era.